We Włoszech co roku służby celne konfiskują 120 tysięcy artykułów żywnościowych oraz pół miliona podróbek. Dziś do Rzymu przyjechała Nigeryjka z ogromną ilością nielegalnych towarów.
Doveva andare qualche ristorante, qualche ristoro?
Zaopatruje pani restaurację? Nie.
Solo nelle famiglie rimane questo?
Tylko dla rodzin? Tak.
Ma questa è roba che mangiate voi?
Sami to zjecie? Tak, to ryba.
Ma lei lo vende questo pesce?
Sprzedają pani?
È una rivendita?
Wstawię do zamrażarki.
Questi vanno nel suo freezer.
Czy pani wie, że tych artykułów nie wolno wwozić do Włoch?
Ma lei lo sa che questa merce in Italia non si può portare? Ah, è vietato, eh?
È vietatissimo.
Bezwzględny zakaz.
È vietato, non si può portare.
Są zabronione.
Questi adesso dobbiamo tutto sequestrare, dobbiamo buttare via tutto.
Musimy wszystko skonfiskować i zniszczyć.
Mi dispiace dirle ciò, signora, ma lo posso far uscire con tutta questa merce.
Przykro mi, ale nie mogę pani z tym wpuścić. To byłoby niewłaściwe.
Non è conservata come si deve.
Poproszę dokumenty do protokołu.
È una cosa indecente. Adesso mi dia i documenti così facciamo il verbale, eh?
Kiedy ktoś próbuje wwieźć brzydko pachnącą, źle spakowaną żywność, jest tylko jedno rozwiązanie.
Allora, abbiamo sequestrato questi prodotti perché all'interno del territorio nazionale non si possono portare.
Zarekwirowaliśmy te artykuły, bo nie wolno ich wwozić do Włoch.
Qui abbiamo dei gamberetti,
Krewetki, suszone ryby w dużej ilości,
gamberi, spezie, abbiamo pesce essiccato a quantità abbastanza eccessiva.
ślimaki.
Qua troviamo delle lumache.
To są ślimaki?
Lumache.
Tak, zapach jest nieznośny.
È sgradevolissimo, mamma mia, mamma mia.
O matko, okropny.
Gamberetti, gamberetti piccoli.
Znowu krewetki, mniejsze. Zniszczymy je. W ramach walki z podróbkami przez 10 lat skonfiskowano 185 tysięcy artykułów. Te dzisiejsze znacznie poprawią statystyki. Pościel podrabiana. Jest ponad 20 sztuk, co znaczy, że wszczynamy postępowanie karne.
I capi comunque superavano il numero massimo di 20, cioè oltre i 20 si va comunque nel penale.
Tu mamy 14. Podróbki zostaną zniszczone. Grzywna wynosi 200 euro. Udało się pani. 23 kg skonfiskowanej żywności oraz podróbki zagrożone sankcjami karnymi. Funkcjonariusze starali się znaleźć łagodne rozwiązanie. Ta pasażerka zapamięta ten dzień.